We had a plan to how to win this game. Obviously, it didn't work. Uh,
Mieliśmy plan, żeby wygrać ten mecz. Niestety, jak widać, się nie udało.
we expected that uh, Radom is gonna be a little bit tired and a little bit less motivated since they won the last game in uh, uh, against Stelmet.
Wiedzieliśmy, że Radom może być troszeczkę bardziej zmęczony i może trochę mniej zmotywowany po tym, jak pokonali Stelmet w ostatnim meczu.
Uh, the plan was that to minimize the turnovers in offense and uh, to get better in, uh, to be better in, in rebounding.
A i nasz plan polegał na tym, żeby zminimalizować nasze straty i żeby walczyć dobrze o zbiórki.
Unfortunately, especially in turnovers, we didn't uh, do that that good. Too many turnovers for such a good team as, as Radom is, and uh, we give them, even when they, they've been struggling, we give them some easy points, some easy layups in, in fast breaks, so they can get comfortable advantage and control the game.
A niestety, zwłaszcza jeżeli chodzi o straty, taka ilość, jaką popełniliśmy, nie daje nam szans walki z takim zespołem jak Radom. Nawet kiedy mieli kłopoty, kiedy dobrze graliśmy w obronie, to te właśnie straty pozwalały im zdobywać łatwe punkty i zdobyć pewność siebie i kontrolować ten mecz.
Dziękujemy. Teraz o opinię poproszę Petera Maczoka. Peter?
Ater, please.
The game.
Uh, I mean, uh, turnovers, you know, killed us, and uh, we try to fight first half. You know, we, I think we did a pretty good job, and we, you know, let the ball slip in the second half. Uh, I think we just gotta pick up on that. You know, we gotta learn from this mistake uh, and try and improve on it in the next game. So.
A, tak jak trener powiedział, zbyt wiele e, strat to nas tak naprawdę zabiło w tym meczu. W pierwszej połowie myślę, że walczyliśmy naprawdę dobrze, a w drugiej połowie te zwycięstwo wyślizgnęło nam się z rąk. No cóż, musimy wyciągnąć wnioski, uczyć się na swoich własnych błędach i mieć nadzieję, że poprawimy się w przyszłości.
Gratuluję drużynie Trefla Sopot, bo walczyła z nami dzisiaj bardzo ambitnie i, i był to dla nas y, trudny mecz. Dlatego tym bardziej się cieszymy, że, że wygraliśmy go, bo od początku nie układał się po naszej myśli. Klucz to w drugiej połowie przyspieszenie, przyspieszenie gra, gry. E, Zaczęliśmy może nie lepiej bronić, ale szybciej wyprowadzać kontry. I tutaj za, za drugą połowę na pewno też słowa uznania dla, dla e, moich zawodników, bo dla nas najważniejsze jest to, że wygraliśmy kolejne zwycięstwo.
Martwi trochę kontuzja Igora, ale, ale takie jest życie. Wygraliśmy, teraz przygotowujemy się do kolejnego meczu i a Treflowi Sopot życzymy powodzenia.
Dziękujemy. I jeszcze Robert Lipka, bardzo proszę.
Tak jak trener powiedział, na początku Trefl zagrał z ogromną ambicją i agresją. W pierwszej połowie mieliśmy z tym problemy, jakoś nie mogliśmy się dostosować do tej agresywnej gry i graliśmy troszeczkę za wolno moim zdaniem i e, zamiast biegać, to chodziliśmy tak naprawdę po boisku i tutaj reakcja trenera w szatni się przydała i e, wyszliśmy, graliśmy troszeczkę bardziej agresywnie i byliśmy przygotowani też na tą agresywną obronę Trefla i krok po kroczku zbudowaliśmy sobie tą przewagę i można było pod koniec to kontrolować w miarę.